Witajcie bracia i siostry, z tej strony Mike z We Are The Saints. Dzisiaj mam trochę przeziębienia, ale właśnie zamierzam kontynuować. I tak ta wiadomość była wniesiona do mojego ducha kilka, prawdopodobnie w zeszłym tygodniu, i chciałem jak najszybciej przekazać tę wiadomość dzisiaj rano. Cóż, więc bez zbyt wiele więcej już się za to modliłem. Proszę, abyście to wszystko zabrali do Panie. Proszę, abyście poprosili o potwierdzenie tej wiadomości. Jeśli to coś, co czujesz, że Pan mówi do ciebie w twoim sercu, to koniecznie proszę, medytuj nad tym i poproś Pana o prowadzenie w tej sprawie. Mam małą wiadomość na koniec, którą Pan jakoś włożył mi w serce. Z wieloma rzeczami, które dzieją się na świecie. Nie chciałem robić osobnego wideo na ten temat. On po prostu to powiedział i po prostu powiem, co mi mówił i jak się czuję. Więc, ale zanim przejdę do wiadomości, chcę, żeby wszyscy pamiętali, że te wiadomości są prawdziwe, nie są moje. Proszę, dzielcie się nimi w każdy możliwy sposób. Jeszcze raz, jedyną rzeczą, o którą prosi Pan, jest to: nie nadajaj im żadnej wartości, żadnej wartości pieniężnej, ani niczego w zamian za tę wiadomość. Jak otrzymujesz za darmo, tak za darmo dawaj. I nie musisz się martwić, że te wiadomości były ode mnie. Po prostu przekaż wiadomość. To jest słowo Pana. On po prostu potrzebuje, żeby ludzie to usłyszeli. To wszystko. A więc bez dalszych ceregieli. Mój syn Michael zapisze te słowa. Twoje anioły cię kochają. Są twoimi największymi kibicami. Wielu z was pytało, czy macie anioła przy sobie i czy zawsze są z tobą. To jest temat, który jest powszechnie źle rozumiany. Porozmawiajmy o tym. I chcę tu wtrącić. To była bardzo ciepła wiadomość, więc była różnica w tonie, co było naprawdę miłe. Cieszę się, że je dostaję i mam nadzieję, że ty też to trochę czujesz. W każdym razie kontynuował. Moje ukochane, mówię ci prawdę. Masz anioła przypisanego do siebie i masz anioły wysłane do ciebie. Czasami pracują razem w twoim imieniu, a czasami twój anioł działa sam. To zależy od sytuacji. Wystarczy powiedzieć: uruchamiam decyzję na podstawie wielu czynników, a dużym czynnikiem jest modlitwa.
Kiedy modlisz się za kogoś lub ktoś modli się za ciebie, ustawiam moje anioły w gotowości, aby odpowiedzieć na te modlitwy. Anioły w niebie doskonale znają moją wolę i potrzebują tylko mojego rozkaz i z niecierpliwością idą. O tak, moje dzieci nie mogą się doczekać, aby być u twojego boku. Twoje anioły cię uwielbiają i bardzo dbają o to, aby cię chronić, prowadzić i pocieszać. Wszystkie anioły cię uwielbiają i walczą o ciebie. I tak powiedziałem, walcz. Czyż nie mówiłem, że nie walczysz przeciwko ciału i krwi, ale przeciwko władcom ciemności? Kto zatem jest w ogniu bitwy w duchu? Czyż to nie anioły z nieba i ja? Mówię wam prawdę, moi ukochani. Jest bardzo mało rzeczy, których nie mogą zrobić, aby cię chronić, i stają do walki, powstrzymując zło przed przejęciem kontroli. Jest napisane: bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy tym, którzy przeciwko nam zawinili. Nie wódź nas na pokuszenie i wybaw nas od złego. A jak Cię uwolnię od zła, używam moich aniołów do wielu z tych rzeczy. Zatrzymam się tutaj na chwilę. Zamierzam wtrącić się, ponieważ kiedy mówił o tej części, przypomniał mi również w duchu o pewnej historii. Moja najstarsza córka zadzwoniła do mnie i powiedziała, że miała pewnej nocy sen i naprawdę chciała o tym ze mną porozmawiać, ponieważ wiedziała, że mam wiele snów od Pana. Więc zadzwoniła do mnie w tym konkretnym śnie. Była tym bardzo zaniepokojona, więc ona nie rozumiała go, więc nie zamierzam wchodzić w szczegóły, ale po prostu zamierzam nakreślić ogólny zarys tego konkretnego snu, który miała, więc w zasadzie pokazano jej piekło, pokazano jej miejsce w piekle, które w zasadzie jest jeziorem ognia, i leciała nad jeziorem ognia, trzymana przez demona. Demon chwycił ją i rzucił. I było tak, jakby demon został nakazany pokazać jej, jak wygląda piekło. Piekło jest prawdziwe.
Ale powiedziała, że scena szybko się zmieniła, a ona była na zboczu góry, jak na klifie, i wiedziała, że jest w naprawdę złym miejscu, więc czuła, że wciąż jest w piekle, ale nie w tym samym miejscu, w którym była wcześniej. A to, co zobaczyła, naprawdę ją wstrząsnęło, ponieważ wiedziała, że są demony, które próbują ją złapać, ale powiedziała, że zobaczyła małą dziewczynkę z mieczem w ręku i walczyła, aby te demony się do niej nie dostały. I powiedziała, że była zdumiona, widząc tę małą dziewczynkę tak silną, walczącą, odważną i dzielną. Powiedziała, że pobiegła, aby schować się za skałą, żeby uciec przed tymi demonami. Ale powiedziała, że kiedy to robiła, zobaczyła małego chłopca z boku, a ten mały chłopiec powiedział, że ona jest tutaj, ona jest tutaj, ona próbuje się schować, ale oto ona tutaj. A inne demony to usłyszały i wtedy zrozumiały, o, ona jest tam, idziemy po nią. Ale ta mała dziewczynka odpierała wszystkie te demony. I więc znowu nie zamierzam iść zbyt daleko, ale zasadniczo widziała swojego anioła walczącego za nią w duchowej rzeczywistości i co się działo w duchu. Więc to przypomnienie, że twoje anioły naprawdę to robią, stają na wysokości zadania i próbują cię chronić. W każdym razie Pan zwrócił na to moją uwagę. W każdym razie zamierzam kontynuować tę historię albo kontynuować słowo Pana. On kontynuował. Moje dzieci, odkrywam przed wami tajemnicę. Znałeś swoje anioły na długo przed swoim narodzeniem. Tak, znasz je bardzo dobrze. Miałeś z nimi przyjaźń i spędzałeś dużo czasu, ciesząc się swoim towarzystwem. Zanim przyszedłeś na ziemię, ty i twoje anioły długo rozmawialiście o swojej ziemskiej misji. Oni uroczyście złożyli przysięgę, aby być z tobą i cię chronić, zgodnie z moją wolą dla ciebie. Niektórzy z was otrzymali zdolność, aby zobaczyć swojego anioła osobiście, a niektórzy z was je widzieli z waszą wiedzą, a niektórzy z was bez niej. Czyż nie mówiłem? Możesz bawić anioły, nie zdając sobie z tego sprawy. Mój ukochany, pamiętaj, aby im podziękować i pamiętaj o niebiańskich rzeczach, które dla ciebie uczyniłem.
Wkrótce zostaniesz zabrany do domu i zobaczysz wszystko, co dla ciebie zrobili. Och, jaką radością to będzie. Twoje anioły będą wspominać z tobą twój czas na ziemi, a twój umysł otworzy się, aby zobaczyć wszystko, co razem zrobiliście. W międzyczasie wykorzystaj swoich aniołów, aby pomogli ci odeprzeć taktyki wroga. Wzywaj mego imienia, aby odpędzić demony, a ja odpowiem. Błogosławię cię teraz. Idź naprzód, wiedząc, że niebo jest z tobą, twoje anioły są z tobą, a ja nigdy cię nie opuszczę. Jeszua. I to był koniec wiadomości od Pana. Bardzo pozytywne, bardzo podnoszące na duchu. Wiesz, coś, co umocni ciało, aby cię zachęcić, aby znów pamiętać, Pan powiedział, nigdy cię nie opuszczę. Aj, zawsze jestem z tobą. I to jest tylko jeden z tych sposobów, w jaki On udowadnia, że zawsze jest z nami. Aj. Więc to był koniec tej wiadomości. Więc chciałem dodać jeszcze jedną rzecz. Wiele rzeczy dzieje się teraz na świecie. Aj. Chciałem tylko dodać coś, co naprawdę mnie uderzyło dzisiaj rano, kiedy rozmawiałem z Panem i rozmawiając z Panem, naprawdę włożył mi w serce, że chce, aby wszyscy w ciele zrozumieli, jak bardzo was naprawdę kocha. W świecie dzieje się teraz wiele rzeczy, które są naprawdę złe. Naprawdę po prostu dużo negatywnej energii. Wróg naprawdę się nasila w takim czasie jak ten. I naprawdę można to zobaczyć w świecie. Ale Pan chce, żebyś wiedział, że Jego miłość wciąż tam jest. On wciąż jest w świecie i On próbuje nić. Wywieraj pozytywny wpływ na życie ludzi, szczególnie teraz. A jednym z tych sposobów jest przez Jego ciało, a jednym z Jego sposobów jest przez nas okazywać miłość ludziom, których spotkać, naszych członków rodziny. Naprawdę włożył mi to w ducha, żeby zrozumieć, jak On nas tak bardzo kocha.
że nie możesz sobie nawet wyobrazić, jak bardzo Cię kocha. Gdybyś to zrobił, nie byłbyś w stanie, w naszym stanie fizycznym, nie jesteśmy w stanie tego przyjąć. Pełna intensywność Jego miłości. Dostajemy tylko mały kawałek, co wystarcza. Ale to, co mówię, to, że, wiesz, opisał mi to jakiś czas temu i myślę, że wspomniałem o tym w jednym z moich innych filmów. Gdybyś był w obecności Jego pełnej miłości przez zaledwie jedną sekundę, intensywność byłaby tak ogromna, że całe twoje ciało, każde włókno w twoim ciele eksplodowałoby w miliard atomów, a każdy z tych atomów chwałę imienia Boga. Gdybyś mógł po prostu poczuć to przez jedną sekundę, to naprawdę trudne, żeby spróbować pojąć i zrozumieć, ale kiedy zacząłem to rozumieć, zaczynam rozumieć to znacznie lepiej. Jego zakres miłości do nas, a to także oznacza pragnienia naszego serca. Kiedy mamy pragnienia czegoś w naszym sercu, Pan jest poruszony, aby to zrobić, aby spełnić te pragnienia, o ile jest to zgodne z Jego wolą. Na przykład, jeśli masz bliską osobę lub członka rodziny, za którego się modlisz, a wiesz, że nie zna Jezusa, nie chcą mieć z nimi nic wspólnego. Odrzucają wszystko, co dotyczy Boga, Jezusa Chrystusa i chrześcijaństwa. I wiesz, że nie są w łaskach Bożych i martwisz się o nich. I martwisz się, że nie pójdą do nieba, już ich więcej nie zobaczysz. Pójdą do piekła. Bóg chce ci przypomnieć, że jeśli kocha cię tak bardzo, czy naprawdę myślisz, że pozwoli na to, żeby to się stało? Albo przynajmniej czy czujesz, że nie zrobiłby wszystkiego, co w jego mocy, aby przekonać twojego bliskiego, że jest Bogiem i że powinni się nawrócić. A Pan ochrzci ich w Duchu Świętym i sprawi, że się na nowo narodzą. Jeśli się tym martwisz, a to naprawdę leży ci na sercu, dalej się za nich módl. Ale man, przestań się o nich martwić. Przestań. Przestań się martwić, że nie zostaną zbawieni albo że nigdy ich już nie zobaczysz. Jezus nadal cię kocha tak bardzo, że działa za kulisami, aby to się stało. Może to być jak przechodzenie przez ogień. Mogą musieć przejść przez uciski. Jednakże On pokaże ci to w niebie. Rzeczy, którymi się martwiłeś, On już załatwił, bo cię kocha. I kocha cię tak bardzo, Cóż, więc proszę, weź te rzeczy do serca, a jeśli rozumiesz, jak bardzo Pan cię kocha, proszę, przypomnij sobie lub poproś Pana o pomoc lub siłę w tym, aby okazywać miłość innym ludziom w pewnych sytuacjach i być wdzięcznym za wszystkie rzeczy. Powód, dla którego to mówię, to to, że ostatnio miałem przekonanie z niebyciu tak kochającym w stosunku do kogoś lub sytuacji, jak mogłem być. Głębokie przekonanie. Jak bolesne by to nie było, przyjmuję to, bo wiem, że utrzymuje mnie w pokorze. Więc drugą stroną tego jest, to jest silne ostrzeżenie i silne przekonanie, które przekona twoje serce, jeśli to robisz, jeśli osądzasz innych, jeśli nie kochasz ich tak, jak Chrystus kocha nas świat z taką ilością wysiłku, ile tylko możesz włożyć, ile tylko możesz zrobić, to jesteś w poważnym niebezpieczeństwie bycia przekonanym. Ale jeśli będziesz kontynuować tą drogą, Pan nie uzna cię za nieskazitelną pannę młodą. W sensie zasnąłeś? Dobrze. Nie pozwól, aby twoje lampy wygasły. Upewnij się, że masz wystarczająco dużo oleju. Dobrze? Nie chcesz być naprawdę wysłany na rynek, żeby naprawdę kupić olej. Nie chcesz tego. Następnym razem, gdy coś się wydarzy i poczujesz osąd wobec kogoś lub będziesz chciał użyć pisma, aby uzasadnić swoją pozycję, tu być zazdrosnym, zawistnym i osądzającym czyjś styl życia lub to, co robią. Rozważ, że Pan prosił cię, abyś tego nie robił i abyś kochał tę osobę, niezależnie od sytuacji. Nie musisz lubić tego, co robią. Nie musisz akceptować ich grzechu, ale masz ich kochać najlepiej, jak potrafisz. Bo nie ma znaczenia, co mówisz. Ważniejsze jest to, jak wprowadzasz Pismo Święte, bo robisz w swoje własne życie i widzą to w działaniu. Widzą, że to naprawdę przynosi owoce z tego, co robisz.
Mówienie jest tanie. Przepraszam, mówienie jest tanie, a jeśli nie żyjesz zgodnie z tym, co mówisz, to przestań mówić. Jeśli czujesz, że to jest przekonanie, wejdź w Słowo i poproś Pana, aby pokazał ci, co się dzieje w twoim życiu i co się wydarzyło. Osobiście, dla mnie. Opowiem ci o pewnej sytuacji. Obudziłem się pewnego ranka i miałem sztywną szyję. Następnego dnia to samo. Minęło kilka tygodni i budzę się, a moja szyja była tak sztywna, że ledwo mogłem obrócić głowę w lewo i w prawo. Nie wiem, co się dzieje, nie mogę tego zrozumieć. I poszedłem na modlitwę do Pana, a On po prostu... Natychmiast pomyślałem, sztywny w szyi i pomyślałem, nie chcę być sztywnym człowiekiem. Nie chcę być tym, który coś robił, który był osądzający lub potępiał kogoś za coś i sprawiając, że czuje się bardziej święty lub bardziej godny Pana niż inna osoba. I pokazał mi, że to właśnie wkradało się do mojego życia. Bo czytałem i brałem pismo i myślałem, że się usprawiedliwiam. A Pan mówi, nie rób tego. To słowo jest dla twojego serca. Wkładasz to w swoje serce i wprowadzasz to w swoje życie. Nie zmuszaj czegoś do życia innej osoby. To ja to robię, nie ty. To było naprawdę silne przekonanie. Bardzo silne. I jestem tak wdzięczny, że to zrobił. Jeśli nie jesteś wdzięczny za to, kiedy Pan wkłada przekonanie, łagodne upomnienie w twoim duchu za coś, co robisz, jeśli nie jesteś za to wdzięczny, to może być stan twojego serca. Musisz być ostrożny. Dobrze, więc zatrzymam się tutaj i będę kontynuować, ale miłość Chrystusa jest teraz najważniejszą rzeczą. Musimy być świadomi tego, co się dzieje wokół nas i po prostu bądź przykładem. Niech Bóg was błogosławi, bracia i siostry. Kocham cię. Do zobaczenia w następnym wideo. Shalom.